Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Robocrafta i jest ze mną Plaga tradycyjnie.
Yo, yo, yo!
The battle for the precious bounty has
Dzisiaj
Szalony wariat.
begun.
Diabeuu czymś gra, czym nie umie, zakładając, że jest w ogóle gra jak gra.
<laughs> Co to jest?
Gram mekiem, snajperem i, i będzie ciężko. Ja będę siedział i zaznaczał ludzi i strzelał do nich z daleka.
O kurde. Będziesz robotem wsparcia.
No.
Dobrze, no bardzo dobrze. O kurde.
Będę wspierał.
Ja dodałem sobie trochę większe działko i powiem ci, że mi się zaczyna klocek kołysać, nie?
Pieprzysz. Bo jest za mały.
Na boki normalnie. No, za mały ma.
Czy jest tu coś do oznaczenia?
Słaby. No, snajpery dwa.
Pants. Tak?
Czy snajpery, bombery, mówię, snajpery.
Plasma bomber spotted.
Dobra, zaraz coś znajdziemy i będziemy orać bomberów.
Plasma bomber spotted.
Robimy tak, Plaga, że ja sobie ich trafiam raz,
No.
po czym ty ich dobijasz. Bo to jest chyba...
Spoko, mogę dobijać, nie ma problemu.
Oj, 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 trochę krzywo mi się strzeliło.
Tam w sumie rybka, strzelaj, zabijaj.
Interceptor spotted.
Muszę, muszę podejść bliżej ciebie.
Interceptor na mnie leci jakiś.
Interceptor?
Ta.
Choleweła.
Latający.
S M G copter spotted.
Ło! Widziałeś S M G koptera? To jest cel dla ciebie.
No, poczekaj.
Łatwy do trafienia, nie?
Ma pierwszy level teraz cały czas, nie?
Tak.
Tylko zanim ja się doczołgam tym klocem.
Hehe.
Your team has captured the middle fusion tower.
Jest on daleko bardzo, wiesz?
Tak?
Your fusion shield is
Ale damy radę.
Próbuj, próbuj, dasz se radę.
now active. Plasma bomber spotted.
Gdzie mi tutaj plazma bomber? Halo.
Dobra, bo mnie tu
Bottom fusion tower has
Oj,
olewają, każdy,
been captured.
przejęli.
każdy mnie olewa, to ja przejmuję wieżę.
No.
Tesla hover spotted.
Dobra.
To zostawiam cię w spokoju. Gdzie tutaj,
Plasma bomber spotted.
O!
halo?
A to jest nasz jakiś ziomek. Czekaj.
No, a za nim jakiś ziomek, ale już go nie ma.
Wow! Jaki mały pyrtek leciał, nie?
To były resztki robota. Hehe.
Dobra.
Dobra. Tu się pokręcę troszenie. O, tam już coś leci, tam leci coś, tam leci coś.
Plasma bomber spotted. Interceptor spotted.
Kurde, robotwa, robotki, no co robić.
Plasma bomber spotted.
Ale on ma, ale pierdzielnięcie ma ten snajper każdy.
No, mają. Mają, mają. Przemkoloty. Heh. Wow!
Tesla hover spotted.
Co tu się dzieje?
No,
Co to za bicie?
Plasma hover. Your team has captured the top fusion tower.
czwarty level mam. Wow!
Nie ma takiego bicia! Wypierdzielać stąd.
Clock cycle booster activated.
Ale dostanę w pierdziel, jak się uda im.
Czekaj. Zaraz będę snajpił.
Ło!
Skaczę im wpyrtolić.
S M G copter spotted.
Patrz, ile ich tam jest, człowieku, w tej jaskini, ale się wbiłem na mukę.
S M G tank spotted.
Żyjesz? Przepadłeś? Padłeś.
Nie, zginąłem, ale ja ich jeszcze, jeszcze ich pogonię, na wieżę chcą rozwalić, wiesz, tą naszą
Your middle fusion tower is under attack.
Spoko.
najbliższą. No, przydałoby się tam polecieć.
Plasma hover spotted.
Coś tam mam.
No, ale to jest całkiem inna strona.
Interceptor spotted.
Coś tam widzę.
Your middle fusion tower is under
Wiesz gdzie, tam na górze, nie?
Mhm.
attack.
Tylko że za, zanim, ja, zanim ja tam dojdę, stary, to trochę potrwa.
Możesz próbować ich na moście rozwalić.
Czekaj. Uda mi się skoczyć tu na górę?
O.
Nie, nie cholery mi się nie uda.
S M G copter spotted.
Tam jest kopter, jakbyś go sięgnął.
Your middle fusion tower is under attack.
Zablokowałem się!
Co?
Tesla hover spotted.
Jak to?
No, dobra, czekaj. O!
Interceptor spotted.
Interceptor, o!
Ło, ale mi cisną.
Proszę mi... Ja jestem tylko zwykłym robotem, który leży sobie na skale, proszę mnie zostawić. O, okej, wyszedłem. Żyję.
O, stary!
S M G copter spotted.
Czuję się
Wsparcie!
S M G tank spotted.
bezużyteczny.
Wsparcie!
Próbuję, ale plagę jestem taki wolny.
Chowam się na razie, nie?
Plasma bomber spotted.
Centralnie się chowam. pięć sekund go rozwalę, nie?
Ja sobie oznaczam wrogów na razie.
Interceptor spotted. Plasma bomber spotted.
I... Get wrecked!
Ja ci dam, ty. Nie polecisz nigdzie.
You have captured the enemy's
Ło!
Nigdzie ci nie dam wylecieć.
bottom fusion tower.
No jest sporo.
What the fuck? Czemu go nie trafiłem? Jak to się stało?
Enemy's fusion shield has been deactivated.
Szybko ładuj.
S M G tank spotted.
Ej, powinno być jakieś szybsze ładowanie w tym snajperze.
<laughs> No, snajper ma mocne strzały, ale długo ładuje, to jest, wiesz, coś za coś, nie?
O, ale dostał! O, pięknie!
Yeah. Bardzo ładnie.
Pa! I bum! Dwa strzały i gościa nie ma.
Ile tu jest robotów?
Your top fusion tower is under attack.
Ło!
<laughs> Nakradłem fragów, człowieku.
Ło, ło, plagę, plagę, ło,
Lecę, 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 lecę.
plagę, ło, ło, ło.
Lecę, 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 schowaj się.
Jestem tylko z Benem Mekiem i try me now!
Widzę go.
Ło, szybko, szybko!
Mam go. Bierę go.
Ło, się kręcę! A!
Dobra, zdjęty.
Yes!
Ładnie.
Plaga tam pocisnął pięćdziesięciu naraz, nie?
Je. Hej.
Patrz, a, zostawię! I patrz, rek!
Już jest rozbrojony. Rektuj go.
Ło. A! Nie trafiłem! <laughs> Jeden nabój mi został.
Your top fusion tower is under attack.
Top Fusion Tower lecę.
Okej. Okay.
A? <laughs> Robimy to, człowieku.
Człowieku, jakie emocje tu są przy tym snajperze, nie?
Plasma bomber spotted.
No.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Your top fusion tower is under attack.
O, coś tam było. Co? Nie?
Jest tu jakiś bomberek.
Przemek?
Panie bomber.
Czekaj, sobie wskoczę na górkę. Sobie wskoczę na górkę i tam będę snajpił ludzi. Yeah. To jest dobry, to jest dobry wybór.
No tak, pewnie.
Yeah! Patrz!
Kaska i...
Trek! Wow!
<laughs> Wow.
Ej, no czemu to nie strzela tam, gdzie ja chcę, żeby strzelało?
A, bo możesz mieć działka tak, że ten.
Źle ustaw...
Nie są w stanie się wykrzywić tak, gdzie ty celujesz, nie?
O, o, plagę! Pla, plaga!
Lecę.
Interceptor spotted.
Plaga!
Lecę.
Szybko!
Widzę.
Pomóż mi!
Widzę, nie mam strzału. Skacz z górki, skacz z górki.
Nie! Nie mogę, bo nie mam nóżek!
Dobra, już go dorwę.
Ale ja już dostałem dorwany.
Dosłownie trzy sekundy, nie? trzy sekundy.
Muszę mieć źle rozłożone te.
Działka.
No, ja nie wiem, jak je rozłożyć. To jest takie...
<laughs>
Bo nie mogę patrzeć w dół, ale gościu ma ładnego robota.
Wow.
Bombera na górze.
Człowieku, jaka to jest wojna, nie? No prze. Przesieka. Nie wiem, do kogo mam strzelać.
Pasieka?
No, taka jest sieka, że posieka, że ło. Że łoho.
Ech.
Trzech typów naraz próbuję atakować, nie?
Coś jest z tym robotem chyba nie tak, wiesz?
Wow!
Chyba muszę go przerobić.
Tak?
No.
Może tak być rzeczywiście, nie?
Tesla hover spotted.
No tam coś się...
A jak sobie idę do przodu, to strzela prosto.
O!
Plasma bomber spotted.
No, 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 jak idziesz do przodu, tak. <laughs> Co tu się dzieje?
The enemy protonium crystal is nearly destroyed.
O, ładuj, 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 ładuj i będziemy snajpić.
Interceptor spotted.
I diabeł snajper.
To był snajper!
Ładuj. Ach! Dostał! O, zgubiłem go. Ach, dostał! Dwa razy, leży pięknie.
Jej!
Nas nie dogonia.
Bardzo ładnie.
S M G tank spotted.
To chodzi.
O, tam coś jest.
Wow! <laughs> Człowieku, wbijaj tu na ich bazę, nie? To jest przeimpreza.
Próbuję.
<laughs>
No ja pół godziny przebiegam całą mapę, stary, tam <laughs> tym mekiem.
No, no, no. Wjechałem to mech w końcu. Mech to musi być powolny.
Interceptor spotted.
O, ten interceptor.
Ale powiem ci, że te meki są chyba najsłabsze z tego, co widzę.
To one są wolne, ale mocne mają te nogi, więc... Jak kto lubi, nie?
O, ale snipe.
Tak.
Czekaj.
Plasma hover spotted.
Aj, prawie.
<laughs> O, mord.
Ja sobie stanę na ścieżce.
S M G tank spotted. Plasma bomber spotted.
O, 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 o.
Dobra, muszę się podleczyć troszeczkę.
O. Pięknie. I, i jest!
Jednak.
Leży! To jest do, dobra, dobra opcja.
Tesla hover.
O! Pięknie. Tam go ktoś ścisnął. Teslą.
Plasma hover spotted. S M G tank spotted.
To diabeł teraz będzie snajpił ludzi.
No, snipe ludzi.
Pokażcie dupale, to wam je odstrzelę.
Wow.
O, podłogę. Steel! Fuck.
Yeah.
Ło! A, mo nie mam. O Jezu, ile ich tam jest z tyłu?
<laughs> Co?
Skacz diabeł!
Ktoś mi chyba niechcący zabił człowieku, no. <laughs> Albo i nie.
Czekaj.
Ja pierdzielę. Co jest grane?
Ej, ciężko się chodzi z jedną nogą.
Ej, jak... Ktoś mnie skillsami wyprzedził, nie? Ja, co to ma być?
Pięknie.
Dajcie mi grać.
Level up!
<laughs> Aha, to jest ten koleś.
Jej!
Wygraliśmy to!
Wygraliśmy. Ej, ciężko się gra tym snajperem, jak ja cię kręcę, ja to nie wiem, co się dzieje, nie?
Wygraliśmy to, diabeł. No. Snajper to jest takie, wie.
Crazy shit.
No nie, no koleś mi wyprzedził, ale skory miałem wyższe, więc dziękuję, dobranoc.
<clears throat> Dobra, jak na snajpera jestem na czwartym miejscu, w miarę jest okej.
Jej.
Chociaż słabo.
O, nie ma lipy. Wiem. <laughs>
<laughs> Dobra. Trzymajcie się.
Hej, cześć.
Siemano.